I chciałem was... Cześć, z tej strony Krauzerka i chciałbym was zaprosić do mojej nowej serii Kolekcjonujemy gry z Assassin's Creed'a. Jak widać, mam pierwszą część na Xboxa. Jest ona dostępna na Allegro za bardzo małe pieniądze. Ja ją kupiłem za około 13 zł z przesyłką. Więc zobaczmy, co wygląda, jak jest w środku. Mam płytkę w bardzo dobrym stanie. Mamy instrukcję. O. Instrukcja stron zawiera 16. Win Ubisoft Games, jakiś konkurs stary. Oraz bardzo stara rzecz. Katalog gier od EA. Tak wygląda nasze pudełko z grą Assassin's Creed, część pierwsza. Gra oczywiście opowiada o asasynie Altairze, który stanął naprzeciwko systemowi swojego nauczyciela Al-Mualima. Dalej wam nie muszę mówić.